Czy Rosję dzisiaj można pokonać? Kiedyś można było, kiedyś pokonaliśmy Rosję. Czy dzisiaj można ją pokonać?
No, to wtedy była inna Rosja, ta Rosja wcale nie była wtedy jakimś tam supermocarstwem. Też musimy o tym pamiętać. W tej chwili jest, mimo że ludzie żyją tam na bardzo niskim poziomie, ale to już jest specyfika rosyjska, że ludzie mogą żyć na niskim poziomie, ale armia, ale rozwój z przemysłu zbrojeniowego, ale podboje, to jest przede wszystkim. To także poprawia humor ludziom, prawda? Na zasadzie pewnej ideologii głoszącej, czy propagandy wręcz, bo to trudno nazwać nawet ideologią, propagandy głoszącej, że no wprawdzie no jest głodno, chłodno, ale przynajmniej mamy imperium, prawda? Jesteśmy potęgą światową. Radujmy się. No, swoją drogą na marginesie chciałbym o jednym micie wspomnieć, mianowicie, że czasami w Polsce się pisze, że XIX-wieczna, czy w ogóle przedrewolucyjna Rosja sprzed 1917 roku, że tam panował głód. Otóż to jest, proszę Państwa, kompletny mit. W Rosji była bieda. Chłopi chodzili w łapciach, mieszkali biednie, ale tam nikt nie głodował. Tam w ogóle nie było mowy o głodzie. Po prostu przyczyną wielu nieszczęść Rosji XIX-wiecznej była zbyt tania żywność, nie dająca chłopom możliwości nawet zarobienia tyle, żeby zapłacić podatki. Po prostu, gdy bolszewicy przyszli i zapanował głód, to dla Rosjan to było zupełnie coś nowego, nie do pojęcia, że to może być coś takiego, że nie ma jedzenia. Żywność była wręcz śmiesznie tania w Rosji, ale to tak na marginesie. Czy Rosję da się dzisiaj pokonać? Tak, tylko należałoby chcieć. Należałoby chcieć. Zarówno Stany Zjednoczone, jak i państwa Unii Europejskiej musiałyby naprawdę włożyć wielki wysiłek w pompowanie środków na Ukrainę. Bo ta wojna, jeżeli miałaby przynieść Ukrainie jakiś sukces, chociaż ograniczony, ale jednak jakiś sukces, to ona musiałaby jeszcze potrwać z 10 lat, czyli trzeba by pewnie się liczyć, że trzeba by jeszcze przez długie lata pompować ogromne środki na to, żeby Ukraina dawała sobie radę. Chyba nikt tego nie chce, i Stany Zjednoczone, i Europa, obawiając się, że to przyniesie dalekowzroczne, dalekosiężne skutki finansowe, społeczne. Znaczy w tym tkwi oczywiście głupota, bo z jednej strony trwonimy pieniądze na te wszystkie samochody elektryczne, na te wszystkie podatki na CO2, na te wszystkie bzdury, a z drugiej strony żałujemy pieniędzy na Ukrainę. To może skończyć by z tym ekologizmem, a zacząć porządnie wspomagać Ukrainę militarnie. Wszystkim to by wyszło na dobre, no ale no niestety tutaj tego nikt nie rozumie.
Ale taka dziesięcioletnia wojna byłaby też katastrofą dla Ukrainy, bo to przecież tylu ludzi, którzy ilu by tam wówczas zginęło, to już dzisiaj jest to kraj, który jest większy od Polski znacznie, a mieszka tam, szacuje się, że około 28-25 milionów ludzi. W związku z tym, jeżeli to potrwało dłużej, to w zasadzie to by były, znowu by się pojawiły dzikie pola, które byłyby niezamieszkane w zasadzie przez nikogo.
Znaczy nie wiem, wie pan, czy taka wojna przewlekła nie zamieniłaby się coś w rodzaju przewlekłego konfliktu izraelsko-palestyńskiego. Na zasadzie starć, incydentów i pewnego status quo, które by się ciągnął latami, ale żeby takie status quo zapanowało, Ukraina musi być porządnie uzbrojona po prostu, żeby Rosjanie też nie dali rady tego status quo naruszać, mając oczywiście potencjał znacznie większy niż Ukraina. To mogłoby być do wytrzymania przez Ukrainę. I mogłoby w rezultacie przynieść dla Ukrainy może rozwiązanie nieidealne, ale no, zachowanie sporej części tego złupionego przez Rosję terytorium, jak już by Rosja miała rzeczywiście dosyć tego wszystkiego. Albo jakby się jakiś wielkorządca na Kremlu zmienił. Więc wydaje mi się, że taki scenariusz jest możliwy do realizacji, ale mówię, no nie sądzę, żeby i Amerykanie, i Europa dały Ukrainie tyle broni, tyle środków, tyle pomocy, ile należałoby należałoby dać.
Czyli co, pozostaje nam na razie tylko wspominać to, że Żółkiewski na Kremlu był, <laughs> polską załogę osadził, a na razie póki co patrzeć na to, znaczy mieć nadzieję na to, że ten konflikt jednak się jakimś pokojem zakończy, chociażby zamrożeniem tego sporu, żeby nie ginęli ludzie po prostu.
Ja już pisałem w innych moich pracach naukowych, że tak naprawdę możliwość opanowania Rusi, jeszcze zanim to było państwo moskiewskie, no tej Rusi powstałej z rozbicia Rusi Kijowskiej. Taką możliwość mieliśmy w XV wieku. Trwały ogromne wojny pomiędzy Wielkim Księstwem Litewskim a Moskwą. Litwa wcale nie była w tych wojnach początkowo przegrana, wręcz odnosiła daleko idące sukcesy, a terytorialnie sięgała za Moskwę. Za Moskwę. Wtedy Litwa, no, związana z Polską blisko, więc to była nasza wspólna polityka litewsko-polska. My uczestniczyliśmy w tych wojnach też. Wtedy rzeczywiście były szanse na podbój tej Moskwy. To, co stało się w XVII wieku, ja oceniam, że oczywiście no, uzyskaliśmy wiele wtedy w tej wojnie, ale to już była Rosja nie do opanowania wtedy, mimo rozmaitych planów Zygmunta III i królewicza Władysława. Więc można powiedzieć, że no, dni chwały, warto o tym pamiętać, warto to wspominać, ale chyba realnych szans już nie było. Inna rzecz, że no wtedy zdobyliśmy wielkie terytoria, byliśmy potęgą, tutaj mocarstwem regionalnym. Nie umieliśmy tego jednak zachować, zatrzymać. Tu jednak ta błędna struktura no, systemu sprawowania władzy, że tak powiem, w Polsce, brak jednak stałych, wysokich podatków, zwłaszcza od tych magnatów, którzy porastali w piórka. Z czasem brak stałej armii, to wszystko uniemożliwiało nam normalne funkcjonowanie. Więc ja wcale tej pierwszej Rzeczpospolitej tak nie bronię, raczej czasami przyklaskuję tym krytykom ze szkoły krakowskiej, że no, zwłaszcza w XVIII wieku no, działy się rzeczy straszne, straszne w Polsce i dzisiaj człowiek by włosy z głowy rwał, gdyby miał coś takiego przechodzić.
I tym no niezbyt optymistycznym akcentem kończymy tą rozmowę. Panie profesorze, serdecznie dziękuję za czas. Państwu dziękuję za uwagę. Do widzenia.